Witajcie z rana, witajcie w Pamukkale. Zobaczcie, zaparkowaliśmy sobie wczoraj wieczorem w pięknym, cichym miejscu, tuż nad rzeczką. Rano budzą nas jakieś wielkie hałasy, jakiś harmider. Słuchajcie, okazuje się, że stanęliśmy na targowisku. Oj, dziewczyny nowego kolegę sobie znalazły. Już się nie chcą ze mną zadawać. No nie, ale przygody wam powiemy, takie w sumie w, nie z takim pozytywnym tego słowa znaczeniu. Zobaczcie, kurczę, wracamy, a tu blokada na kole. Ta w moich butach, ja na boso, a jeszcze teraz, jeszcze teraz nie możemy odjechać z tego miasta.
Relacja z podróży przyczepą kempingową do Turcji. Odcinek osiemnasty. Cześć, witajcie. Dzisiaj dwudziestego ósmego listopada. Dalej stoimy w miejscowości Dalyan, chociaż mieliśmy jechać już dalej zwiedzać, ale taka sprawa nas zatrzymała. Może Mirek wytłumaczy. <laughs>
No tak, generalnie system monitorowania ciśnienia w oponach już mi to wcześniej zasugerował, ale oczywiście ja to zignorowałem jak zwykle, a wieczorem się nagle okazało, że mamy prawie kapcia. No ale podjechałem na stację, zata no <laughs> zatankowałem, zatankowałem też, oczywiście dobiłem powietrza i jak widzę na razie jeszcze troszeczkę tam w miarę się trzyma, ale nie chcemy ryzykować przed dalszą trasą, po prostu podjedziemy tutaj, nieopodal jest jakiś warsztat, no i zobaczymy co tam.
Tak. No pogodę mamy ładną, chociaż miało padać, a jest naprawdę dzisiaj przyjemnie.
To tyle.
Ja jeszcze jestem trochę chora, ale co zrobić?
No nie widać, nie widać, no.
<laughs> Nie widać.
Ja m...
No chętnie bym dzisiaj znowu pojechała na kąpiele błotne, no ale tam dojazd nie, nie jest dobry, także nie.
Och, te kąpiele wam powiem, niby nic takiego, dwa śmierdzące baseny, no przepraszam, dwa plus dwa kryte to razem cztery, żeby była ścisłość, ale tyle frajdy nam to sprawiło, także jakbyście byli, to odrzućcie te kilka kilometrów, bo warto.
<laughs> Tak. <laughs> Tak. Przyjemne, przyjemne, tak. Koniecznie. <laughs>
No ale dobra, to co, jedziemy do...
No, a my na, na warsztat teraz i zobaczymy, jak się potoczy dalej.
Do zobaczenia na warsztacie.
<laughs>
No już zobaczcie, pan tutaj działa, nie minęło dobre trzy minuty. Nie? To była sprawna, szybka akcja.
Tak.
W ogóle cena.
No, nic nie mówił, nic się nie pytał, tylko od razu zaczął działać. Jak zapytaliśmy o cenę, powiedział sto pięćdziesiąt lir. Mirek był w szoku, bo to jest dwadzieścia złotych. <laughs>
Tak, ja wam powiem, cały czas nie wierzę, że on będzie chciał tylko sto pięćdziesiąt lir za to. E, ale tak jak myślałem, on tam znalazł jakiś um, śrubę, tudzież, e, tudzież gwóźdź wystaje po prostu, nie?
Tak.
Łepek z...
Także sklei tylko i...
No tak, on to musi wyciągnąć i, i zakleić to, no ale...
Tylko że śmiesznie, bo ani nie mówił, ile będzie kosztowało, ani ile będzie trwało, tylko zabrał się od razu do pracy. A u nas...
Tak, wziął klucz i kręci chłop.
<laughs> Tak.
Nam powiedział, że mamy iść na kawę, dwadzieścia minut czasu mamy.
Tak.
Także przespacerujemy się tutaj.
Także fajnie, bo będzie szyb-, szybko i tanio, także fajnie.
Tak.
Idziemy na kawę z tej okazji. <laughs>
Dokładnie. No, powiemy wam, że nawet na kawę nie starczyło czasu, prawda?
Tak, szybko.
Ile to było? dziesięć minut?
No, dziesięć minut i po robocie.
Tak, przychodzimy tutaj i patrzymy, cyk, koło siedzi.
Tak.
Super, także jakbyście mieli takie problemy natury wulkanizacyjnej, to właśnie w mieście Dalyan.
Możecie sobie to ogarnąć.
Nasz problem z oponami został szybko załatwiony, także tak jak planowaliśmy wcześniej, jedziemy dalej. E, teraz nasz przystanek to Pamukkale, jedna z największych atrakcji Turcji. Także jedziemy sobie zobaczyć, pełni entuzjazmu. Jeszcze wodę sobie dopełniliśmy, bo się okazało, że stoimy blisko toalety, gdzie, gdzie jest dojście do wody. Także gotowi, zwarci jedziemy. dwieście kilometrów mamy do przejechania, ale znając nas pewnie dojedziemy wieczorem.
No, coś znajdziemy ciekawego na trasie, może jakieś arbuzy będą albo truskawki i tego typu rzeczy.
<laughs> Albo banany.
Chwila przerwy na trasie, bo dziewczyny zgłodniały. Ale na szczęście widzę tutaj taką lekkostrawną potrawę dzisiaj robią, nie jakąś golonkę.
Bo jedziemy przez góry.
No, jedziemy przez góry, trochę nas tutaj wykręciło, nie?
<laughs> No.
No Tomek, jak się patrzy, chyba będzie kucharzem.
Także robimy budyń turecki, zobaczymy, czy dobry.
No i mieszasz teraz pół godziny.
No właśnie, to chyba nasz szybszy sposób.
Więcej pracy niż kurczę ze schabowym.
<laughs> Po krótkiej przerwie na trasie, na drugie śniadanie ruszamy dalej. Jeszcze nam zostało sto dwadzieścia kilometrów, jest godzina czternasta, także może już bez żadnego przystanku uda się dojechać do końca.
Witajcie w Pamukkale wieczorową porą. Już dzisiaj zwiedzać nie będziemy, bo jak widzicie już się robi ciemno. Ale jeszcze wam tutaj puszczam tankowanie gazbanka po raz kolejny na stacji w Turcji. Właśnie o to chodzi, że tutaj jest, tak jak już wcześniej mówiłem, bezproblemowe tankowanie. Zobaczcie, pierwsza lepsza stacja i pan mi tutaj od razu tankuje. A ci, którzy z was, którzy mają takie gazbanki, wiedzą, że to wcale nie jest takie oczywiste. Czasami trzeba kilka stacji przejechać w innych krajach, I no, popytać się na kilku stacjach co najmniej, zanim ktoś zdecyduje się takiego gazbanka zatankować. Witajcie z rana, witajcie w Pamukkale. Odpalam tylko na sekundkę kamerę, bo przestawiamy się z tego miejsca. A odpalam tylko po to, żeby pokazać wam, że czasami niespodzianki się zdarzają. Zobaczcie, zaparkowaliśmy sobie wczoraj wieczorem w pięknym, cichym miejscu, tuż nad rzeczką. Rano budzą nas jakieś wielkie hałasy, jakiś harmider. Słuchajcie, okazuje się, że stanęliśmy na targowisku. I właśnie tutaj przyjechali się rano rozkładać. Hello, machają mi tu panowie. Już zobaczcie, tutaj warzywa, owoce, zaraz będzie tutaj bazar, dokładnie. Stanęliśmy sobie na bazarze dzisiaj. Takie jaja. Jedziemy kawałek dalej. See you, have a nice day.
Po tej nieoczekiwanej pobudce przestawiamy nasz zestaw kilkaset metrów dalej, a po śniadaniu wybieramy się do jednej z najbardziej rozpoznawalnych tureckich atrakcji. Wapienne tarasy Pamukkale to bez wątpienia jedna z wizytówek tego kraju. W sezonie letnim każdego dnia przyciąga tysiące turystów z całego świata. Niestety, jak my mamy okazję się przekonać, końcówka listopada nie jest najlepszym czasem na odwiedzenie tego miejsca. Śnieżno-białe, wapienne niecki wypełnione błękitno-turkusową wodą o tej porze roku sporo tracą ze swojego niesamowitego kolorytu. W trakcie naszego pobytu w Pamukkale temperatura powietrza spada w okolice zaledwie kilku stopni. Dodatkowo życie utrudniają przelotne opady zimnego deszczu i porwiste podmuchy wiatru. Takie warunki sprawiają, że jedyne czego chcemy po wyjściu z nagrzanej przyczepy to powrót do niej. Mimo wszystko docieramy do kas z zamiarem wejścia na teren tego wpisanego na listę światowego dziedzictwa UNESCO Parku Narodowego. Wejście dla dzieci do lat sześciu tradycyjnie jest bezpłatne. Dorośli płacą jakieś sto trzydzieści złotych od osoby. Niestety, jak się za chwilę okaże, płatność tylko gotówką. Awaria terminala. Tego już było dla nas za wiele. Zamiast poszukać bankomatu, wracamy do przyczepy i ruszamy w dalszą drogę. A zamiast udać się nad Morze Egejskie, jak pierwotnie zakładaliśmy, opuszczamy Turcję. A na następny przystanek zatrzymujemy się jakieś tysiąc kilometrów na północny zachód od Pamukkale. Cześć, witajcie. Dzisiaj mamy drugiego grudnia. Już dwa miesiące naszej podróży minęły. Zbliżamy się już do domu, wracamy, już droga powrotna, jesteśmy w Bułgarii. Zrobiliśmy sobie krótki przystanek, będziemy dzisiaj zwiedzać stolicę Bułgarii, czyli Sofię. Pierwszy przystanek.
Tak, w trasie za bardzo nic nie nagrywaliśmy, bo też nic istotnego W sumie nie było do nagrywania. A jeżeli chodzi o tą stolicę, to to jest w sumie jedna z niewielu stolic, która nam jeszcze została na naszej liście, w których jeszcze nie byliśmy.
W Europie.
Tak, europejskich oczywiście, zapomniałem dodać, rozpędziłem się.
<laughs> Tak. Nie mamy planu na zwiedzanie, po prostu jedziemy na miasto i będziemy sobie na luzie chodzić, odpoczywać.
No, zostańcie z nami, jak chcecie zobaczyć, co tam słychać ciekawego w Sofii. Zwiedzanie bułgarskiej stolicy, jakkolwiek źle to nie zabrzmi, zaczynamy od Lidla. Dzisiaj już tak na spokojnie widzę, ale wczoraj to dziewczyny aż płakały, jak zobaczyły po miesiącu, po miesiącu zobaczyły pierwszy raz Lidla. Słuchajcie, tak się śmiejemy, ale oczywiście do pewnych produktów człowiek się przyzwyczaja.
Tak, paróweczki.
No, dziewczyny, za co wy kochacie tego Lidla, powiedzcie mi? Za parówki chyba, co?
Parówki, piratki, wędlinkę z indyczka, nie? <laughs> No, także płatki do mleka tam też im nie smakowały.
Tak, no ale też płatki. Dziewczyny bardzo dużo jedzą płatek, tak, a tureckie im nie smakowały.
No.
No, taka reklama Lidla. Choinka na wejściu oczywiście, to też już zwróciliśmy uwagę i tutaj choinki dopiero teraz od wczoraj czujemy ten powiew świąt.
Weszliśmy na chwilę do takiego klimatycznego lokalu na kawkę, bo Mirek chciał dać film na YouTube'a, a już widzieliśmy, że jest fajny ryneczek świąteczny, więc zaraz sobie pójdziemy już klimat świąteczny poczuć. Co ja zamówiłam? Irish Coffee. Już próbowałam, pyszna, tego mi trzeba było dzisiaj.
A my wzięliśmy soczki!
Soczki jabłkowe, tak, a tata zawsze espresso. We Włoszech się nauczył i koniec. <laughs>
Mam tu jest mapa.
Tak, i mamy mapę i planujemy dzisiejszą wycieczkę, nie? Siedzimy sobie, dobra.
A przepraszam, to pani, pani potrzebuje alkohol z rana?
<laughs> No, czasami trzeba, żeby się wzmocnić, nabrać siły. Chodzimy na nasz pierwszy jarmark bożonarodzeniowy w tym roku. Co, Marysiu?
Już jesteśmy na Klejmaszu.
Tak, jesteśmy na kiermaszu, idziemy kupować już świąteczne rzeczy. Pierwszy nasz w tym roku. Także fajnie, bo nawet nie planowaliśmy. Przez przypadek trafiliśmy.
Ale tu tłoczno, prawie jak w Stambule, słuchajcie, mieliśmy się wyrwać.
Akurat w sobotę, nie?
Tak, trafiliśmy w sobotę w samo centrum świątecznego jarmarku. Co, Marysiu, chciałaś?
Mikołaj.
Był Mikołaj?
Był Mikołaj.
Gdzie był Mikołaj?
Tylko zamiast dawać prezenty, to kasę chciał.
A, tam jest Mikołaj, tak, można sobie zrobić zdjęcie z Mikołajem, ale trzeba zapłacić pięć lewów. A my dzisiaj spłukani jesteśmy.
A, nie mamy ich waluty.
Nie mamy ich waluty, ale może jeszcze będziemy mieli jakąś. To pójdziemy sobie, nadrobimy te zaległości. Co tu jeszcze ciekawego macie, dziewczyny?
No pyszne jedzenie. Kiełbaski, frytki, tak, ślinka leci.
Pyszne. A tobie tylko w głowie jedzenie, no wiesz co?
Ale tak pachnie. Mm.
Szukamy kalendarza.
Pycha.
Mhm, szukamy kalendarzy, tak?
Kalendarzy adwentowych.
Kalendarze adwentowe, gdzie jesteście? Szukamy was.
Nie ma porządnego jarmarku bożonarodzeniowego bez wina grzanego. Kochanie, powiedz mi, jak ci smakuje to winko?
No szczerze, to takie kwaśne trochę, ale... <laughs>
Ojeju, kwaśne trochę. Czyli nie tak dobre jak u nas.
No, ale nie, to dobre, dobre.
Nie ma problemu, poprawimy w Krakowie.
<laughs> Tak.
Jeszcze się przechadzamy, bo jest naprawdę fajny klimacik świąteczny tutaj w tym miejscu.
Jarmark świąteczny odbywa się na placu przed Narodowym Pałacem Kultury. Ogólnie w tym miejscu odbywają się wszystkie najważniejsze festiwale i imprezy w tym mieście. Ogólnie dzisiaj mamy osiemnaście stopni, jest fajna pogoda, cieplutko, ale ośnieżone szczyty za nami, które otaczają miasto, powodują, że klimat jest naprawdę świąteczny i, i czuć już nadchodzące święta. One także tak.
Zrobimy później kilka takich ujęć, żeby było widać te góry tutaj. Bo to jest taki wyznacznik. Nie wiedziałem, że tutaj są tak wysokie góry w, wokół tego miasta.
Tak. A temperatura bardzo wysoka jak na tą porę roku, nie? Bo słońca nie ma, ale mówię, około osiemnastu stopni będzie.
Dokładnie. No, dziewczyny szaleją dzisiaj. Teraz się zastanawiają, który wybrać.
O, ten.
Oj, tutaj jedna chce z Elzą, a druga chce takiego, a jednego na spółkę tylko kupują.
Może być, Marysiu? Przecież lubisz kotki.
<laughs> Dobra, wy się zastanówcie. W każdym razie taki balonik tutaj kosztuje przy samym jarmarku świątecznym dziesięć lewów, czyli dwadzieścia trzy złote. No, Asia zadecydowała, że będzie taki. No, całkiem ładny. I tak się kończy kupowanie na spółkę. W końcu każda wzięła swój, no wiecie, co się dzieje w tej Sofii, no ja nie wiem.
Już wychodzimy z jarmarku świątecznego. Od razu jak się stąd wychodzi, czyli z Parku Południowego, wchodzi się na bulwar Witosza. Jest to takie najbardziej znane miejsce w tym mieście, tak jak ulica Długa w Gdańsku. Ciągnie się prawie przez trzy kilometry. Dużo sklepów, kawiarenek, także będzie na pewno fajnie.
Y, tak, ja tylko dodam tutaj z tego miejsca, tak jak Aneta mówi, dużo sklepów kawiarenek, drogich kawiarenek. Podobno w dwa tysiące siódmym roku pewna firma robiła badania i z których wynika, że była to najdroższa ulica handlowa na świecie.
Tak, no ale nią pójdziemy.
Tak więc na zakupy się chyba nie, dzisiaj nie szykujemy.
No nie, tylko spacerkiem pójdziemy, bo tam jak się przez nią przejdzie, to dojdzie się do kolejnych zabytków.
No to co, idziemy. A, jeszcze zobaczcie, mamy tutaj stację metra. Nie jest to jakieś potężne miasto, ta Sofia. Ono ma około miliona dwustu chyba, nie? Mieszkańców, dobrze mówię?
Tak.
Milion dwustu mieszkańców, ale metro jest i chyba dość rozbudowane, bo już widzieliśmy tutaj dość dużo przystanków. No my dzisiaj nie skorzystamy. My dzisiaj opcja pieszo.
No nie.
Oj, dziewczyny nowego kolegę sobie znalazły. Już się nie chcą ze mną zadawać. Nie, gdzie w ogóle takie ciekawe miejsce tutaj znaleźliśmy, prawda?
No, no jest to taka kawiarnia, ale takie magiczne miejsce, bo się wchodzi i taki świąteczny klimat i, i wszystko takie zaczarowane w środku. <laughs> Także trzeba wejść, zobaczyć, nie da się tego opisać.
Tak, dzieci chyba najbardziej tutaj te miejsce polubią, jeżeli będziecie z dziećmi.
Tak.
Ile tam jest w środku słodkości.
Tak.
No właśnie się dowiedziałem, że Asia zrobiła swój własny kalendarz adwentowy. Pokaż no tutaj, kochana, co ty tutaj wymądziłaś? Super! Tutaj mamy świętego Mikołaja, tak? Renifery, choinka, gwiazdki. Zobaczcie, bałwan, no ale przede wszystkim tutaj się wszystko zgadza. Dni tygodnia, niedziele zaznaczone na czerwono, soboty na niebiesko, wszystkie święta pozaznaczane. No coś pięknego.
Za mną widać Sobór Świętego Aleksandra Newskiego. Jest to wizytówka tego miasta. Budowę ukończono w tysiąc dziewięćset dwunastym roku. Wybudowano ten kościół na cześć cara rosyjskiego Aleksandra drugiego, który się przyczynił do odzyskania niepodległości przez Bułgarię w tysiąc osiemset siedemdziesiątym ósmym roku.
No, dziewczyny padły, zajęły pierwszą wolną ławeczkę tutaj przy tej pięknej świątyni prawosławnej. Ale zbieramy jeszcze siły, bo mamy jeszcze jeden punkt na dzisiaj, prawda?
No będziemy przechodzić przez most Orłów, znaczy bardziej niż most to to jest skrzyżowanie, gdzie są posągi brązowe orłów, symbolizują wolność i to miejsce powstało w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku.
Tak, ja jeszcze tylko dodam, że pani Anetka ma dzisiaj piękne nowe buciki, ale chyba nie rozchodzone, nie rozchodzone i dlatego tak sobie...
Ten z tymi butami. <laughs> I każda ławka moja. <laughs>
Tak, każda ławeczka jest tutaj dzisiaj zajęta, one sobie odpoczywają.
Tak.
No ale fajnie, przynajmniej mam dużo czasu, żeby podziwiać te piękne miasto. Idziemy dalej?
Idziemy, idziemy.
No, idziemy, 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 ale siedzą dalej.
E, cześć! Tata, bo mamę bolały mm, mm, nogi w tych butach, y, więc mm, tata dał mamie swoje, a tata chodzi w skarpetach
No tak. Wszystko się wydało teraz. No nie, ale przygody wam powiemy, takie w sumie w, nie z takim pozytywnym tego słowa znaczeniu. Zobaczcie, kurczę, wracamy, a tu blokada na kole. No jest tutaj znak, no myśleliśmy, że nie będą się do niego stosować, ale jednak.
Ale tu wszędzie stoją auta, myśleliśmy, że można, nie?
<laughs> No, ale najwidoczniej tutaj tylko na chwilę można stanąć. No zobaczcie, ta w, ta w moich butach, ja na boso, a jeszcze teraz, jeszcze teraz nie możemy odjechać z tego miasta.
No.
Oj, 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 dobra, trzeba gdzieś tutaj zadzwonić.
i balon popsuty.
Oni sobie nie zjawią zaraz.
Tak, i balony jeszcze popsute, no wiecie co? Takie dzisiaj przygody, no nie.
Ale chociaż najedzeni.
Tak, dobra, dzwonimy gdzieś. piętnaście minut trzeba było poczekać, ale przyjechali, ściągnęli. No i c- tak.
No nie było to strasznie drogie, bo trzydzieści osiem lewów to jest tak około siedemdziesiąt złotych zapłaciliśmy, ale pan powiedział, że po prostu tu jest, e, można parkować, tylko jest płatne. Trzeba jakiegoś es em es a wysłać, zapłacić, ale my nie wiedzieliśmy i nie ma parkometrów i, i nie...
No właśnie, biedni turyści skąd mają wiedzieć, prawda?
No, skąd mogę się wiedzieć, bo mówi, że wszędzie tu w mieście, w centrum się płaci, wysyła się es em es a, nie? No ale nie wiedzieliśmy, także...
Ale przynajmniej poznaliśmy tutaj gościnnego pana. On zadzwonił ze swojego numeru, bo oczywiście z naszego polskiego nie mogliśmy się dodzwonić.
Tak. Jeszcze kawkę wypiliśmy u pana.
Tak, wypiliśmy u niego kawę, pogadaliśmy sobie, także przynajmniej poznaliśmy fajnego człowieka w tym oto sklepie.
Tak.
No i co, będziemy się chyba żegnać już powolutku.
No tak, jedziemy do przyczepy.
Jak nie, ale na chwilę tylko, na chwilę się żegnamy.
Ale muszę zobaczyć.
Jeszcze nie kończymy naszej relacji z podróży, po prostu.
Jeszcze będziemy wracać i wracać. <laughs>
Tak, ale póki co nie wiemy, gdzie się zobaczymy.
No nie, to czy w Bułgarii, czy już w Serbii.
Jedziemy raczej, raczej jedziemy teraz do góry, do góry, do góry, e, przez e, Bułgarię i w, e, później w,
Widzimy się przy sobie.
Rumunia.
przez Rumunię. Także do zobaczenia gdzieś na trasie.
Dzięki, że byliście z nami. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!